Ogólnie jadę sobie tutaj drogą i tak myślę, że może zostanę policjantem. I właśnie jadę sobie zobaczyć, czy jest otwarte, czy mnie wpuszczą na rekrutację. Idealny start. Idealne parkowanie, okej, okej. Let's go. O, nie to. Proszę. Dobry. O. Można na rekrutację?
Attention all units. We have a possible two eleven at uh, Strawberry twenty-four seven.
Bo jeśli tak, to ja bym chętnie poszedł na rekrutację. Dobra, powiedzieli, że jest, ale nie dzisiaj, więc można s- się rekrutować i treningi robić, ale nie dzisiaj, więc pewnie za kilka dni. No, zobaczymy, jak będzie. No, raczej się widzimy wtedy na treningach już, więc elo.